Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł. Przed nami wyzwanie na grudzień. No jestem ciekaw, czy podobało Wam się nowe intro. A na początek wyzwania zadajmy sobie kilka pytań. Co oznacza słowo adwent? Na kogo czekamy podczas adwentu? Dlaczego symbole adwentowe łączą się ze światłem? Jak powinniśmy się przygotować do Bożego Narodzenia? W Polsce symbolika adwentu jest wyjątkowo bogata i piękna. W tym czasie sprawuje się mszę świętą roratnią, na którą są przynoszone i zapalane lampiony. Ostatnio nowym zwyczajem jest przygotowywanie wieńca adwentowego z czterema świecami, oznaczającymi cztery niedziele oczekiwanie na Boże Narodzenie lub tworzenie własnoręcznych kalendarzy adwentowych. Wszystkie znane nam tak zwane zewnętrzne symbole mają przypominać o tym, co jest najważniejsze w oczekiwaniu na święta Bożego Narodzenia. Przypominać o przyjściu na świat Syna Bożego. Adwent zatem to czas przepełnionej nadzieją gotowości na przyjęcie Jezusa. Pierwsze słowa pieśni adwentowej Rorate Caeli w tłumaczeniu na język polski brzmią: Niebiosa rosę spuśćcie nam z góry. To wołanie ludzi o pomoc Boga, aby zesłał nam swojego Syna. Od początku obietnicy złożonej w raju, gdy Pan Bóg zapowiedział zesłanie na ziemię Zbawiciela, trwa adwent ludzkości. Samo słowo adwent pochodzi od łacińskiego wyrazu advenio i oznacza przyjście, nadejście, przybycie. Jest z kolei tłumaczeniem greckiego słowa parousia, oznaczających objawienie i przyjście. Dla każdego chrześcijanina adwent oznacza radosne przygotowanie na przyjście Jezusa, to również oczekiwanie z wiarą na pomoc Boga. Adwent zbliża nas do tajemnicy Bożego Narodzenia i umacnia naszą osobistą relację z Panem Bogiem. Adwentowa symbolika przeplata światło z ciemnością i taka symbolika przenika też przez całe Pismo Święte, od stworzenia świata aż po Apokalipsę. W akcie stworzenia światło oznacza zwycięstwo nad ciemnością. Dla nas, ludzi, światło oznacza życie i radość, a ciemność jest znakiem nieszczęścia i cierpienia.
W Adwencie symbol światła odnosimy w szczególności do osoby Jezusa, który jest prawdziwą światłością. W czasie mszy świętej roratniej dzieci przychodzą z zapalonymi lampionami przez pogrążony w mroku kościół. To symboliczny sposób pokazania, że na świat przychodzi Zbawiciel, by rozjaśnić mroki ludzkich grzechów. A zapalona w kościele roratka, czyli ta świeca adwentowa, przypomina Maryję oczekującą narodzenia Jezusa i możemy porównać ją do promyka nadziei, którą przynosi światu i ludziom. Jednak z roku na rok następuje coraz większa komercjalizacja świąt Bożego Narodzenia. Już od początku listopada reklamy wzywają nas do zakupów i troski tylko o jeden wymiar przygotowania się do świąt, a my niestety przyzwyczajamy się do tego coraz bardziej. Duch Adwentu jest duchem nadziei i radosnego oczekiwania, ale nie świętowaniem z wyprzedzeniem. Nie jest łatwo utrzymać tego ducha w obliczu nacisków komercji, które przemieniły tygodnie przed Bożym Narodzeniem w istne szaleństwo zakupów i rozrywki. Myślę, że powinniśmy przezwyciężyć ten komercjalizm i lepiej rozumieć, czym jest Adwent, by dobrze przeżywać ten okres. Ojciec Święty Franciszek w jednej ze swoich homilii powiedział, że zawsze grozi nam zeświecczenie Bożego Narodzenia, kiedy święto przestaje być kontemplacją, pięknym świętem rodzinnym z Jezusem w centrum, a zaczyna być świętem doczesnym, kiedy robimy zakupy, szukamy podarków, zapominamy o Panu Bogu, również w naszym życiu. Tak, urodził się w Betlejem, ale czy jest w nim zawsze obecny? Czujność i modlitwa to dwa słowa w okresie Adwentu, ponieważ Pan przyszedł w dziejach w Betlejem, przyjdzie na końcu świata, a także na końcu życia każdego z nas. Ale pamiętajmy, że przychodzi każdego dnia, w każdej chwili w naszym sercu z natchnieniami Ducha Świętego. Papież Franciszek Mocno ostrzega nas przed komercjalizacją świąt, ostrzega przed przyzwyczajeniem się do wiary, przed rutyną i zapomnieniem, że wiara powinna się nieustannie rozwijać. Mówi, że choinka nie może być centrum Adwentu. Jego sensem jest oczekiwanie na narodziny Jezusa, który przyszedł na świat, aby nas zbawić. Papież podkreśla, że drugą postawą służącą dobremu przeżyciu okresu oczekiwania na Pana jest modlitwa. Wskazał, że nasze modlitewne oczekiwanie powinno być wsłuchiwaniem się w Słowo Boże, ponieważ także nam, chrześcijanom, będącym również ludem Bożym, zagraża zatracenie swojej tożsamości, a nawet spoganienie, tak, spoganienie stylu chrześcijańskiego, ostrzega papież Franciszek. W Adwencie trzeba być czujnym, modlić się, otworzyć na innych, ale nie tylko być zamkniętym w nas samych. Jeśli patrzymy na Boże Narodzenie tylko przez pryzmat myślenia o tym, co kupić, by wyprawić wspaniałe święta, to Pan Jezus przyjdzie, ale my Go nie spotkamy. W codziennym natłoku spraw umykają nam te wszystkie ważne elementy, ich znaczenie. Adwent to doskonała okazja, by praktykować codzienne radości, wdzięczności i dobroć. W tym czasie warto się zastanowić nad tym, czego chcemy doświadczyć. Możemy poszukiwać czasu na pogłębianie relacji, które są dla nas ważne. Możemy próbować wypracować w sobie nawyk praktykowania wdzięczności. Poszukiwanie okazji do dobrych uczynków też może być dobrym pomysłem na czas adwentowego oczekiwania. W tym roku przygotowałem grudniowe wyzwanie w duchu dobroci i wdzięczności. Już 3 grudnia w Bazylice Świętego Andrzeja w Olkuszu odbędą się warsztaty bożonarodzeniowe, podczas których grupa wolontariuszy własnoręcznie przygotuje ozdoby świąteczne, wianki, stroiki. Dochód z ich sprzedaży zostanie zagospodarowany na cele dobroczynne. To tylko przykład, jak można pomóc, bo tak naprawdę działań, do których możemy się w tym okresie przyłączyć i wesprzeć innych, jest wiele, począwszy od Szlachetnej Paczki, zbiórek żywności, koncerty dobroczynne, aż po kiermasze bożonarodzeniowe. Jeśli tylko możemy, wspierajmy te pomocowe przedsięwzięcia swoją otwartością na drugą osobę i chęcią niesienia dobra w ramach grudniowego wyzwania.
Taką formą pomocy także była realizacja wyzwania z poprzedniego miesiąca. Na zakończenie zobaczysz, w jaki sposób ja zrealizowałem to wyzwanie. Aura czynienia dobra tak bardzo udziela się nam w grudniu. Zdecydowanie warto jej ulec, by świadomie przeżyć ten adwentowy czas. Tak bardzo cieszy nas świąteczny czas, więc możemy przedłużyć tę radość, zaczynając ją wcześniej. I to od nas zależy, czy to dobro zostanie z nami jedynie na czas adwentu, czy będziemy je nieść ze sobą każdego dnia. Pamiętajmy, że dzięki nam wszystkim, Boże Narodzenie może być codziennie, tu i teraz. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, bo to pomaga zwiększać zasięgi tego kanału, ale przede wszystkim dziękuję za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz. Dziękuję Ci za to tu i teraz.